Cześć! Czy Twoi kontrahenci nie płacą Ci w terminie? Czy boisz się pierwszych transakcji z nowymi kontrahentami? Czy chciałbyś uzyskać większy spokój w transakcjach z kontrahentami, którym nie do końca jeszcze ufasz? Jeśli chcesz zobaczyć, jak za pomocą kilku kliknięć w enova365 możesz uzyskać spokój i bezpieczeństwo takich transakcji, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam!
CI-COMPUTER Install, Twój sprawdzony partner biznesowy dla oprogramowania takiego jak Symfonia, enova365 oraz Saldeo Smart.
Bardzo często nasi klienci zwracają się do nas z problemami dotyczącymi bezpiecznych transakcji ze swoimi kontrahentami. Takim pierwszym problemem jest problem nowych kontrahentów, a mianowicie mamy nowego kontrahenta, któremu jeszcze nie do końca ufamy i nie chcielibyśmy z nim handlować na jakieś wyższe kwoty w transakcjach bezgotówkowych, tak? Czyli na przykład z jakimś odroczonym terminem płatności. Chcielibyśmy się jakoś zabezpieczyć, czyli nie pozwolić na handel z takim kontrahentem powyżej jakiejś określonej kwoty. Mówimy tu oczywiście o tych kwotach z odroczonym terminem płatności. Drugim sposobem, drugim problemem, z którym się zgłaszają do nas nasi klienci, jest problem nawet starszych trochę kontrahentów, z którymi już mamy dłuższą przygodę i którzy nie do końca nam płacą w terminie. I tutaj mamy taki problem kontroli tych należności po terminie, czyli w jaki sposób możemy sobie kontrolować, tak, tą naszą sprzedaż i nie pozwolić na sprzedaż, jeżeli dany kontrahent już nam bardzo dużo i długo zalega z płatnościami. I tutaj rozwiązanie tych dwóch problemów jest bardzo proste w systemie enova365. Wystarczy w bardzo szybki sposób skonfigurować sobie system. Chciałbym Ci teraz pokazać pokrótce, jak wygląda ta funkcjonalność w systemie enova365. Zacznijmy od pierwszego problemu, czyli od ustawienia limitu kredytowego dla naszego kontrahenta. Zapraszam Cię serdecznie, zobacz, jak szybko i fajnie to funkcjonuje. Mój kontrahent ma ustawiony LimitKredytowy na kwotę 1000 zł. Teraz w momencie wystawienia pierwszej faktury dla tego kontrahenta i próbie wskazania kwoty, przykładowo 1000 zł, system taką sprzedaż mi zablokuje. Tak tu się doliczył VAT 1230 zł. Mam na dole informację przekroczony limit o 230 zł. W momencie próby zatwierdzenia takiej faktury system nie pozwoli mi tego zrobić. Tak? Dostaję blokadę wystawienia tej faktury. Oczywiście gdybym tutaj przykładowo zmniejszył kwotę na fakturze, tak, dostępny limit 446,50, zatwierdź i zamknij. Tak, system pozwala mi wystawić tę fakturę. W przypadku wystawienia kolejnej faktury na tego kontrahenta, po jego wybraniu, Zobaczę na dole jeszcze dostępny limit. Oczywiście gdyby on mi tamtą fakturę zapłacił, przy wystawieniu kolejnej faktury ponownie miałbym dostępny limit 1000 zł, natomiast on mi jeszcze jej nie opłacił, dlatego tutaj do tej kwoty jeszcze będę w stanie cokolwiek temu kontrahentowi sprzedać. A gdybym próbował wystawić już fakturę na jakąś wyższą kwotę, system zrobi to, co przed chwilą, czyli zablokuje mi taką operację, najpierw w postaci ostrzeżenia, natomiast w przypadku chęci wykonania tej operacji totalnie zablokuje taką możliwość. Kwestia tego, czy system ma nam to blokować, czy tylko ostrzegać, to jest kwestia konfiguracyjna. Możemy to w dwojaki sposób skonfigurować. A teraz zobacz, jak fajnie funkcjonuje kontrola należności przeterminowanych w enova365. Zapraszam Cię serdecznie. W przypadku kontroli należności po terminie mam tutaj przy kontrahencie ustawiony limit należności po terminie na kwotę 500 zł. W grudniu wystawiłem na tego kontrahenta dwie faktury. Pierwsza faktura na kwotę 307,50, druga faktura na kwotę również taką samą. Obie faktury są już przeterminowane, więc teraz w momencie wystawienia kolejnej faktury na kwotę jakąkolwiek, tak, czyli wskazuję tego kontrahenta. Ja już wiem, że mam opóźnienie i nawet widzę na samym dole, że po terminie mam 615 zł, takie należności od tego kontrahenta. Przy próbie wystawienia kolejnej faktury na jakąkolwiek kwotę, tak, no to może być nawet kwota 30 zł. Jak próbie wystawienia takiego dokumentu dostaję ostrzeżenie, tak, że kontrahent zalega z płatnościami powyżej przeznaczonych limitów. Ja tutaj przypomnę, że mam 500 zł limitu. W momencie zatwierdzenia system również blokuje mi wystawienie takiej faktury. I tak jak w przypadku limitów kredytowych, tak jak w przypadku kontroli należności po terminie, może to być tylko i wyłącznie ostrzeżenie.
Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli spodobała Ci się ta funkcjonalność lub chciałbyś wdrożyć u siebie system enova365, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu z naszą firmą. Dzięki wielkie jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymaj się, hej!